Cześć wszystkim, z tej strony Zosia. Chciałam dzisiaj porozmawiać o filmie Co zrobisz, gdy świat stanie w ogniu w reżyserii Roberta Niewirego. Um, no właśnie, dzisiaj nagrywam w, w moim pokoju na dworzu. Pada deszcz, jest dość e, nieprzyjemna pogoda i, i myślę, że te stonowanie kolorów, które występuje na dworzu, bo jest bardzo szaro, dobrze nawiązuje do pierwszego aspektu, który chciałabym omówić w tym filmie, jakim są właśnie kolory. Film jest czarno-biały i uważam, że to zastosowanie czarnego i białego bardzo dobrze wpasowuje się w, w tematykę filmu, gdyż ukazuje to raz bardzo duży kontrast między e, czarnym i białym, a, a także ten taki brak kolorów, tak, że nagle wszystko staje się równie jasne albo ciemne i, i trochę właśnie to taki... Skupiamy się wtedy też na innych rzeczach oglądając ten film, a nie na tym, jak, jakiego koloru kto jest, jaki kto ma kolor skóry i tak dalej. E, więc uważam, że to było bardzo słuszne zastosowanie e, tego filtru. E, drugą rzecz, na którą chciałabym, którą chciałabym powiedzieć, jest e, postać. E, postać kobieca, jedna z głównych bohaterek i jest nią Judy Hill, e, która uważam, że ten film naprawdę stoi na jej fundamentach, bo wypowiedzi, które padają z ust tej bohaterki, no, są po prostu niesamowite, bardzo mocne, wrażliwe, przejmujące. I uważam, że tak naprawdę dzięki tej, temu charakterowi w filmie pojawia się cały ten aspekt takiej, mm, takiej intymności też na te, związanej z, z tematem, tym, że te jej, te jej zdania, te jej po prostu porady też dla innych są strasznie mocne i poruszające. Więc e, tak, uważam, że ona bardzo przyczyniła się do wydźwięku tego filmu. E, no i trzecim takim e, aspektem jest braterstwo i relacja dwóch braci, te, także głównych bohaterów, Ronalda i Tytusa. E, I ja na to patrzę tak trochę też z perspektywy tego, że ja mam młodszego brata. I jak, jak widzę, jak ten Ronaldo, starszy brat, starał się pomóc temu młodszemu, wychowywać go, nawet w pewien sposób chronić go przed całą, przed no, różnymi sytuacjami, które się dzieją, jak wiadomo, na ulicach Ameryki. To porusza mnie, bardzo mnie to poruszyło, mając po prostu też na uwadze to, jak ja zajmuję się moim własnym młodszym bratem. I, i to jest też taki dość taki przejmujący temat takiego właśnie takiej relacji rodzinnej, relacji między rodzeństwem, między młodymi osobami, które dopiero ten świat poznają. Cały film bardzo mi się podobał. Uważam, że jest godny polecenia i na pewno na czasie, zwłaszcza odwołując się do ostatnich sytuacji, które działy się na przestrzeni tego roku w Ameryce. Moja ocena tego filmu to dziewięć na dziesięć gwiazdek. Uważam, że był on bardzo dobry. Mam nadzieję, że Wam też się podobał i dzięki za uwagę.